Cześć, witajcie. Dzisiaj tak na szybko chciałem się podzielić z wami jednym znaleziskiem. W Łodzi odbyła się konferencja Jungle Web. To taka dwudniowa impreza zorganizowana przez koło marketingowe Marketeam studentów Uniwersytetu Łódzkiego. I właśnie w Łodzi przez 2 dni studenci i wszyscy zainteresowani marketingiem internetowym, przedsiębiorczością mogli posłuchać ekspertów, przedstawicieli agencji reklamowych, generalnie fachowców z wielu dziedzin z zakresu internetowego marketingu, biznesu, przedsiębiorczości. Miałem też tam okazję się pojawić i trochę pomówić o pomysłach i inspiracjach niestandardowego wykorzystania takiej komunikacji w promocji firmy marketingu. Ale to tyle. Może jeszcze zrobię o tym osobny materiał. Ale zdziwienie <laughs> wszystkich uczestników wzbudziło hasło do Wi-Fi, które było chyba wynikiem zemsty administratora sieci. Hasło wyglądało tak. Nie jest ono jakoś specjalnie już teraz tajne, bo zostało ustalone dla wszystkich na dzień trwania konferencji. Grzegorz Kiszluk, redaktor naczelny magazynu Brief, rzucił żartobliwie, że kto nauczy się tego hasła na pamięć, otrzyma roczną prenumeratę Briefu. No i zobaczcie, co z tego wynikło.
Tak, C małe, Q duże, G duże, N małe, A duże, dolar, G małe, A małe, Q duże, N duże, F małe, Z duże, O małe, A duże, Z małe, O małe, C małe, H duże, małpa, R, kratka, R, małpa 7.
Mogę posłuchać, jak pracuje pana umysł? No rewelacja. Wygrał pan prenumeratę briefu. Brief jest warty każdego poświęcenia.
A to, co ten gość się nauczył na pamięć, to było hasło do Wi-Fi obecnego tutaj na uczelni. I są plotki, że informatyk główny jest jakimś terrorystą, bo nikt nie potrafi go zapamiętać. Poszedł konkurs, kto się nauczy tego kodu, dostanie roczną prenumeratę Briefu. Respekt.